Wyobraźmy sobie, że budzisz się w niedzielę rano i niesamowicie chce ci się pić, ponieważ do późnych godzin nocnych wraz ze znajomymi robiliście trening taneczny w klubie. Zauważasz jednocześnie, że wszystkie butelki wody mineralnej są opróżnione. Co więcej, mamy niedzielę niehandlową i nigdzie w pobliżu nie ma otwartego sklepu, a czujesz, że do najbliższego czynnego zwyczajnie w świecie nie dojdziesz bez omdlenia. Czy zatem zaryzykować i o zgrozo ugasić pragnienie wodą z kranu? Sprawdźmy to. Zacznijmy od wyjaśnienia, czego tak naprawdę obawiamy się w kranówce, co powoduje, że woda nie wyglądająca jak ta odsączona z kałuży, mimo wszystko nie nadaje się do picia. Mianowicie, by wodę kranową uznać za czystą i bezpieczną do spożycia, musi być wolna od skażeń mikrobiologicznych, wirusów oraz związków organicznych czy nieorganicznych o niebezpiecznym stężeniu. Normy czystości wody nie pozwalają na żadną obecność bakterii, np. tych z grupy coli. Zakażenie tą bakterią może powodować biegunkę, bóle brzucha, wymioty, a w skrajnych przypadkach nawet doprowadzić do śmierci. Raczej wolelibyśmy tego uniknąć. No okej, a w jaki sposób przedsiębiorstwa wodociągowe dbają o to, byśmy takich bakterii nie zastali w szklance? Prześledźmy sobie proces oczyszczania i uzdatniania wody. Oczywiście technologicznie może on delikatnie różnić się w poszczególnych regionach kraju, ale efekt finalny jest podobny. Proces omówimy sobie na przykładzie poznańskim. Na początku woda z ujęcia, którym jest na przykład rzeka albo studnia czerpiąca z wód głębinowych, trafia do tak zwanych stawów infiltracyjnych, w których tak de facto często żyją ryby. Po co? Dzieje się to nieprzypadkowo, bo są one pierwszą strażą kontrolującą jakość. Jeżeli, nie daj Boże, jednego dnia masowo zapadną w ostatni sen, to będzie to oznaczać, że z wodą jest coś bardzo, bardzo nie tak. My jednak podążymy bardziej optymistycznym scenariuszem i wówczas woda z tychże stawów może zostać przefiltrowana przez znajdujące się na dnie piaski. Z jednej strony więc zanieczyszczenia zatrzymują się na tej warstwie, z drugiej na tym etapie woda pobiera porcję mikro i makroelementów. Proces ten trwa ponad 30 dni. Długo? Może się wydawać, że tak, ale wymagania względem czystości życiodajnego płynu muszą być bardzo restrykcyjne. Co dalej? W kolejnym kroku woda zostaje poddana działaniu wysokiego ciśnienia powietrza, przez co z jednej strony pozbywa się części zawartych w niej związków żelaza i manganu, a z drugiej strony zostaje natleniona. Następnie w ruch idą filtry węglowe, na których zatrzymają się niepożądane osady. Jeżeli masz w domu dzbanek filtrujący, to jest on wyposażony w mniej więcej taki właśnie filtr, oczywiście znacznie prostszy.
I na sam koniec woda trafia do zbiorników, gdzie spotka się ze związkami zawierającymi chlor, czyli sprawdzony oręż do walki z bakteriami i wirusami. I stamtąd woda od razu trafia do rur. Stop! A gdzie kontrola jakości? Uwierzcie mi na słowo, że na tym etapie odbywa się wiele badań, testów i kroków weryfikacyjnych, ale omawianie wszystkich może być nudne, więc my skupimy się na jednym, raczej na pewno najciekawszym kroku, czyli na biomonitoringu przez bioindykatory. Coś mam wrażenie, że nie zrobiło się nagle ciekawiej, co? A jeżeli wspomnę, że tymi bioindykatorami są małże, to zaczyna się robić znacznie bardziej interesująco. Tak jest, małże. I przykładowo, taka małża o wspaniale brzmiącej nazwie szczerzuja pospolita jest istotą niezwykle wrażliwą na działanie zanieczyszczeń i ponadto dysponuje naturalnym mechanizmem, czyli gdy wyczuwa jakieś niepożądane zanieczyszczenie chemiczne, wówczas zamyka swoją muszlę. Jeżeli wśród widzów jest jakiś sceptyk, to pewnie rodzi mu się w głowie myśl. No dobra, niby mają tam szczerzuje na straży, a jednak gdy przygotuję sobie wodę na herbatkę z dziurawca, to mam osad z kamienia na dnie czajnika. No i co? No i bardzo dobrze, ponieważ tym osadem są minerały takie jak magnez, wapń, sód czy potas, które są zawarte w wodzie i pod wpływem gotowania wytrącają się. Co ciekawe, niektórzy zwykli przyjmować suplementy diety w tabletkach, aby dodać sobie magnezu, ale z drugiej strony nie podniosą do ust szklanki wody bez przygotowania, a warto nadmienić, że często związki zawarte w wodzie mają lepszą wchłanialność niż te pochodzenia, nazwijmy je tabletkowo-kapsułkowego. A jak w ogóle jest z tą zawartością minerałów w kranówce w poszczególnych miastach w Polsce? Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Krakowie chwali się zawartością 365 mg substancji mineralnych na litr. We Wrocławiu, w zależności od ujęcia, waha się ona od 227 do 315 mg na litr. W Poznaniu dane wskazują od 240 do nawet 450. W Warszawie od 240 do 280. Porównałem te dane z niektórymi popularnymi w Polsce wodami butelkowanymi i oto co widnieje na etykiecie. Całkiem popularny w Polsce Żywiec Zdrój zawiera 213 mg w każdym litrze, ale on akurat jest kategoryzowany jako woda źródlana. Spoglądając na etykiety wód mineralnych, widzimy, że na przykład zawartość minerałów w kropli Beskidu wynosi 333 mg w litrze, Cisowiance 742, a w Muszyniance aż 2435.
Litr wody butelkowanej to wydatek rzędu około 2 zł. Wiadomo, można kupić taniej, można też kupić drożej, ale cenę na tym poziomie dosyć często spotykamy. A ile kosztuje litr kranówki? Niestety w przekroju całego kraju cena ta się różni. Ba! Bez problemu znajdziemy województwa, w których mieszkańcy jednych powiatów płacą 4 razy więcej za litr niż inni. Lecz by nie wszczynać sporów między sąsiadami, uspokoję, że i tak cena powyżej 1 grosza za litr nie występuje za często. Jeszcze raz powtórzę, bo może to nie wybrzmiało wyraźnie. Litr wody kranowej z zawartością minerałów często na poziomie porównywalnym do tego, który mamy w plastikowej butelce, kosztuje około 1 grosza. To o co chodzi z tymi wodami mineralnymi? Warto zaznaczyć w tym miejscu, że swego czasu określono, że aby wodę w ogóle uznać za mineralną, musi cechować się zawartością minerałów na poziomie co najmniej 1000 mg w litrze. Lecz później, jeszcze przed końcem XX wieku, ustalono podział na wody nisko zmineralizowane, czyli te, które zawierają do 500 mg w litrze, średnio zmineralizowane od 500 do 1500 i wysoko zmineralizowane, czyli powyżej 1500 mg w litrze. Tutaj jednak zaleca się, by takimi napojami nie raczyć się cały czas, a na przykład po okresach wzmożonego wysiłku, kiedy potrzebujemy uzupełnić niedobory minerałów. Nie zaleca się również podawania jej niemowlętom. Od 2011 roku podział wód na mineralne i źródlane jest uzależniony od pochodzenia wody. Jeżeli pochodzi z odwiertów głębinowych, to jest mineralna, a jeżeli nie, to nie. Proste. To może w takim razie woda butelkowana lepiej nawadnia? No nie, tak samo. W Niemczech doszło nawet do precedensu, bo po jednej ze skarg ze strony naukowców Unijna Agencja Bezpieczeństwa Żywności ogłosiła zakaz zawierania na wodach butelkowanych informacji, że jej regularne picie w znacznych ilościach może przyczyniać się do zmniejszenia ryzyka odwodnienia i współtowarzyszących mu skutków. Przyczyną było to, że uznano taką informację za sugerującą szczególne właściwości nawadniające. Z drugiej strony może ktoś ma takie widzimisię, że woli taką wodę, która ma więcej minerałów, albo mu zwyczajnie w świecie bardziej smakuje, bo woda bądź co bądź ma swój smak. Zgadzam się, wybór zostawiam każdemu, lecz chciałem przedstawić jeszcze jedną kwestię do rozważenia, mianowicie sposób przechowywania tej wody, czyli sposób przechowywania jej w plastikowej butelce. Plastikowa butelka jest problemem. Znowu z zazdrością zaglądamy do naszych zachodnich sąsiadów, ponieważ tam na 100 butelek PET poddają oni recyklingowi średnio 93 sztuki. U nas wynik jest jednak trochę gorszy, bo jest to sztuk 35.
Ale już wkrótce będzie lepiej. Na pewno. Na pewno, ponieważ Unia Europejska coraz odważniej wprowadza w życie nowe przepisy mające spowodować zmniejszenie ilości wypuszczanego na rynek plastiku. Niebawem takie produkty jak patyczki higieniczne, plastikowe widelce, noże, łyżki, talerze, słomki, mieszadła do napojów, patyczki do balonów czy styropianowe kubeczki będziecie mogli spotkać tylko u kolekcjonerów. Z butelek na razie nie da się zrezygnować całkowicie, ale i tak zmiany butelek będą dotyczyć coraz bardziej. Za niecałe 5 lat wszystkie butelki plastikowe będą musiały zostać wykonane w co najmniej 25% z materiału pochodzącego z recyklingu, a od 2030 roku w 30%. O plastiku samym w sobie pewnie kiedyś opowiem szerzej w osobnym materiale. Teraz zostawiam Cię, jak zwykle, z własną interpretacją tych danych, które dla Ciebie przygotowałem. Liczę jednak, że przyrost wniosków będzie się równał ze spadkiem zaopatrzania się w plastikowe opakowania. Nie wahaj się z nich zrezygnować, to ma sens. Nie wahaj się również zasubskrybować tego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. To również ma sens. A ja z mojej strony dziękuję za uwagę i do usłyszenia za 2 tygodnie. Cześć!